Dzisiaj kolejne pływanko. W czasie tego pływania miałem parę takich wniosków, bo kiedyś było tak, że przychodziłem, że tak powiem, na basen i od razu dawaj jak najszybciej dwie długości, potem mi się już nie chciało pływać. Dzisiaj jak idę na basen, to, że tak powiem, 40 minut sobie spokojnie pływam, powolutku, ale poprawiam sobie technikę pływania, mam lepszą wydolność, lepszą kondycję, same plusy. My czasami tak w życiu właśnie też próbujemy zrobić, żeby od razu coś osiągnąć, żeby jak najszybciej, a potem gdzieś tam spalamy się, ten entuzjazm nam mija. I też jest często tak w życiu duchowym, żebyśmy chcieli od razu coś osiągnąć, to znaczy szybko się modlimy, dużo się modlimy, intensywnie w krótkim czasie, a potem zapominamy. A może właśnie trzeba spokojnie każdego dnia budować tą relację z Bogiem i zobaczyć, że wtedy zaczną przychodzić efekty dobrego.